Cześć! Wiele osób pyta, jak to jest możliwe, żeby robić dziennie pięćdziesiąt kilometrów po górach i to w dodatku dzień po dniu. Odpowiedź jest bardzo prosta. Są dwa czynniki, które o tym decydują. Przygotowanie fizyczne i przygotowanie psychiczne. Na szczęście jedno wynika z drugiego. Jeżeli masz dobrze przygotowany plan, dobrze go realizujesz, przede wszystkim systematycznie, to ta wytrzymałość, ta moc psychiczna przychodzi razem z tym. Za trzy miesiące będę podejmował próbę przejścia głównego szlaku sudeckiego i te czterysta czterdzieści kilometrów będę chciał przejść poniżej dziewięciu dni. Dlatego codziennie rano wstaję o godzinie piątej i mam trening marszowy. Jest to taki godzinny trening e, z kijami, podczas którego pokonuję około sześciu kilometrów. Oprócz tego tygodniowo biegam między trzydzieści a czterdzieści kilometrów w zależności od okresu przygotowania. Za chwileczkę na planszy pokażę, jaką ilość kroków zrobiłem w zeszłym roku w ciągu ostatnich pięciu miesięcy przygotowań do przejścia głównego szlaku beskidzkiego. Sumując, było to niemal dwa i pół miliona kroków, z czego tylko dziesięć procent były to treningi biegowe. Cały mój trening przygotowawczy do głównego szlaku beskidzkiego opierał się na chodzeniu, na maszerowaniu. I to była, to był trening, który był bazą mojego przygotowania. Jak widzicie, nie trzeba wiele, żeby przygotować się do tak wydawałoby się trudnego, e, przejścia górskiego, chociaż tak naprawdę te wszystkie, e, e, ale wszystkie wątpliwości, one budzą się w naszej głowie, natomiast my powinniśmy je, e, odkładać na bok i realizować, bo wiele osób będzie nam mówiło, że nie rób tego, że to jest trudne, że to jest niewykonalne, natomiast musimy realizować swoje marzenia. I dla kogo to robimy, dla kogo maszerujemy te setki kilometrów? Przede wszystkim dla siebie. Ten trening, e, zimowy, on jest bardzo trudny, bo to czy pada deszcz, czy pada śnieg, czy jest wiatr, czy jest zimno, czy jest zero, czy jest minus piętnaście i tak wychodzi się na ten trening. Natomiast systematyczność tego treningu powoduje, że, e, budujemy swoją wytrzymałość psychiczną. I często bywa tak, że jeżeli biegnie się ultra albo czy jakieś mini ultra na pięćdziesiąt, to te dwadzieścia pięć kilometrów się biegnie, a ta druga część to jest to, że prowadzi nas głowa i ona powoduje to, że mamy siłę i chęci, żeby ten dystans pokonywać. W przygotowaniu psychicznym, e, warto również, e, pomyśleć o pewnych sposobach motywacji, o szukaniu ludzi, którzy mogą cię zmotywować. Mogą być to różnego rodzaju znajomi. E, Ja mam kilku st-, kilku, mm, sportowców, którzy mnie motywują. Jednym z nich jest, e, David Goggins.
E, świetny koleś, e, były koma-, były komandos Navy Seals, e, miał lęk wysokości, skakał ze spadochronu, bał się wody, został komando, komandosem foki. Facet robił wszystko na przekór sobie. I też w tym momencie chciałbym Was zachęcić do e, przeczytania książ-, książki e, Davida. Ja tą książkę dostałem od mojej rodzinki na e, Święta Bożego Narodzenia i ją bardzo dokładnie przeczytałem. Każdy po przeczytaniu tej książki jest w stanie być lepszym sportowcem, lepszym inżynierem, lepszym pracownikiem, lepszym szefem, lepszym ojcem, lepszą matką. Książka jest niesamowita, niesie za sobą dużo mądrości, ale bardzo takiej prostej, nie filozoficznej, prostej mądrości, którą my możemy wszyscy wykorzystać. To jest ta książka. Tu oczywiście nie ma żadnego loka-, żadnego lokowania produktu. Książka jest świetna, ona mnie jeszcze dodatkowo zmotywowała do pewnych działań i mówiąc o tych setkach kilometrów, które trzeba przejść, które trzeba przebiec, żeby dobrze przejść, pokonać konkretne wyzwanie, warto urozmaicić swój trening. Startując w zawodach, ja co roku startuję tak średnio w czterech biegach ultra. One są e, takim, taką wisienką e, na torcie, która, e, gdzie jestem w stanie sprawdzić się, czy ten mój okres przygotowawczy był e, dobrze przepracowany. Natomiast chciałbym Wam zaproponować i też sobie jedno z wyzwań, e, które David wymyślił. Mianowicie e, ono nazywa się cztery razy cztery razy czterdzieści osiem. Co cztery godziny trzeba przebiec cztery mile przez czterdzieści osiem godzin. Czyli startujemy przykładowo o dwudziestej, potem jest bieg o dwudziestej czwartej, o czwartej, o ósmej i tak dalej. Musimy takich sesji treningowych mieć dwanaście. Niesamowity wyczyn, niesamowite wyzwanie. Z mojego punktu widzenia nie jest przerażająca odległość, bo to wychodzi raptem siedemdziesiąt parę kilometrów w ciągu dwóch i dwóch dni. Natomiast e, sam jestem ciekaw, jak będzie można ogarnąć psychicznie e, wstawanie co trzy godziny i zasuwanie na trening. E, Ten mój dziś, dzisiejszy filmik będzie troszeczkę patetyczny, bo będę chciał też przytoczyć e, kilkanaście cytatów e, Davida. Na początku nie wiedziałem, skąd on, skąd on bierze, ale teraz rozumiem. On po prostu je bierze ze swojego doświadczenia, ze swojego życia. Jednym z moich ulubionych to jest, żeby przejść przez piekło, musisz stać się diabłem. No, genialne, proste w znaczeniu, ale z wielką, olbrzymią mocą. Dlatego podejmę się tego wyzwania cztery razy cztery razy dwanaście, ee, czyli cztery, co cztery godziny będę biegał cztery mile dwanaście razy z rzędu.
Jako bonus dla Was po każdej sesji wykonanego e, wyzwania będę umieszczał jeden z cytatów Davida, które są kosmiczne, zresztą każdy oceni to e, własnym zdaniem. E, Zachęcam do wykonania e, tego wyzwania. Jeżeli macie jakieś pomysły na inne wyzwania, z którymi się spotkaliście, wrzućcie w komentarzach, może też będzie można e, z tych waszych wyzwań skorzystać i będę mógł je wpleść też w swój trening. Dzięki, trzymajcie kciuki i miłego oglądania. Cześć. No to zaczynamy wyzwanie Gogginsa, rozpoczynamy pierwszą sesję. trzy stopnie, styczeń, właśnie zaczęło padać, jest błotniście, ale zakładam, że jutro już będzie zdecydowanie lepiej. Hej. Druga sesja zakończona. Dobre wieści są takie, że przestało padać, ale zaczęło dosyć mocno wiać. Plus jest taki, że wszystko się ładnie szybko wysusza. To do czwartej. Godzina za dwie czwarta. Rozpoczynam trzecią serię i pomału zaczynam widzieć odrobinę szaleństwa w tym wyzwaniu. Kto normalny wstaje o godzinie trzeciej czterdzieści, żeby pójść pobiegać pomiędzy polami. Ale wyzwanie do zrobienia to trzeba zrobić. ósma czterdzieści, czwarta sesja Gogginsa zakończona. Podsumowanie jednej trzeciej challenge'u. Ciężka noc była, wiało olbrzy, okropnie, zresztą teraz też słychać. Zobaczymy, czy to poprawi się o dwunastej, jak pobiegnę na kolejną piątą sesję. Zobaczymy. Trzeba teraz zadbać o siebie, trochę się zrelaksować i przygotować się do kolejnego biegu. No i jeszcze jedno. Goggins mówi, żeby przejść przez piekło, trzeba zostać diabłem, więc mam nadzieję, że za chwilę tym diabłem będę się pomału stawał, bo jest ciężko. Piąta sesja wykonana, pogoda się poprawiła, co prawda wieje dalej jak cholera, ale e, pojawiło się słonko. Jest takie światełko w tunelu, że będzie lepiej. Okej, idę odpoczywać. Za cztery, za trzy godziny e, rozpocznę szóstą sesję.
Szósta sesja Gogginsa zakończona. Tak mnie przemielił ten trening, że ledwo mogę ustać na nogach. Muszę się jakoś ogarnąć do za trzy godziny, kiedy pobiegnę siódemkę. I przez chwilę byłem w piekle, tak jak mówił David, przez jakieś półtora kilometra, tylko że niestety jeszcze nie jako diabeł. Regeneruję się i widzimy się za trzy godziny. Jestem po siódmej sesji, jakże odmiennej. Tętno wróciło do normy. Prędkość biegowa taka jak w poprzednich, także zażegnałem kryzys. Przestało wiać, więc może to jest powodem lepszego samopoczucia. Organizm już zaczyna czuć ten wysiłek, bo jestem już po siedmiu sesjach razy sześć i pół kilometra, no to mamy czterdzieści parę kilometrów. Także nawet Garmin po skończonym tym treningu zasugerował siedemdziesiąt dwie godziny odpoczynku. Niestety nie chcę mu tego mówić, ale mam tylko trzy, bo widzimy się o dwudziestej czwartej. Ósma sesja zaliczona, poszło ok. Mam osiem razy sześć i pół. To znaczy jak będzie elokwencja działała. sześć razy osiem, czterdzieści osiem, osiem. Mam pięćdziesiąt dwa kilometry przebiegnięte. Do zobaczenia o czwartej. Dziewiąta sesja zakończona. Samopoczucie. Nogi jak z kamienia. Nie niosą. Jest ciężko. Ten, kto to wymyślił, naprawdę musi być chyba szaleńcem. Za trzy godziny będzie jasno, powinno być lepiej. Dziesiąta sesja Gogginsa za mną. Choć nazywanie tego sesją jest błędem, najlepsze słowo, które by tutaj pasowało, to byłoby gogginsowanie. Także dziesiąte gogginsowanie za mną. Zostały jeszcze dwa. Mam przebiegnięte sześćdziesiąt pięć kilometrów, pozostało trzynaście. Najgorsze za mną. Przetrwałem dwie nocki. Teraz pozostanie mi trening jeszcze o godzinie dwunastej i o godzinie szesnastej. I zobaczymy, czy się uda. Trzeba do końca zostać, pozostać skupionym i skoncentrowanym. Do dwunastej.
Tak, tak. jedenaste gogginsowanie zaliczone w bardzo dobrym czasie. E, Przypływ świeżości, myślę, spowodowany endorfinami i, i, i e, emocjami, że jestem coraz bliżej ukończenia tego wyzwania. Czekam trzy godziny jeszcze i wówczas rozpocznę Last Dance wyzwania Gogginsa. Mam to. Ukończyłem wyzwanie Davida Gogginsa i powiem mi jedno. Żeby wymyślić takie wyzwanie, trzeba być szaleńcem. Żeby je ukończyć, też trzeba być szaleńcem. Dziękuję za oglądanie. Jestem wyczerpany. Mam nadzieję, że satysfakcja przyjdzie pewnie wieczorem albo jutro. Nie mam odwagi namawiać Was do zrobienia takiego wyzwania. Jest dużo cierpienia, dużo bólu. Niech każdy przemyśli to raz czy drugi raz w głowie, czy się podejmie. Nawet nie trzeba biec. Można pójść, spacerować, ale żeby to było systematycznie. Jest to wyzwanie, które jest torturą, kiedy co te trzy godziny, bo kończysz jeden bieg, masz trzy godziny odpoczynku, rozpoczynasz drugi. Mega trudne, e, satysfakcja pewnie, tak jak powiedziałem, za chwileczkę przyjdzie. Natomiast e, póki co miej odwagę, <laughs> zasubskrybuj kanał, daj lajka, a czeka nas jeszcze wiele wspólnych wyzwań i przygód. Dzięki, cześć!